No, kochani, udało Siemka, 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 good, good, good.
Siema!
Kochani, udało się, po 2 latach jesteśmy na stronie głównej.
Na YouTubie.
Na YouTubie, good, good, jest.
I na żywo jesteśmy widoczni, kochani. Ciężką pracą, dzięki pomocy widzów, których mieliśmy od zawsze.
Serducha. Tak.
Teraz wiele jeszcze wraca. Nawet nie wiedzieli widzowie, że streamujemy. Są donaty, że 2 lata nas nie widzieli, rok nas nie widzieli, że są w szoku, że polska rodzinka to my. Pani Gosia jest w formie. Robimy, słuchajcie, tutaj spaghetti. Tam jest Sonia, która też się świetnie trzyma. I chciałbym wam podziękować oficjalnie za...
No. Ja tak samo jak najbardziej.
No.
Dziękujemy, good, good, serducha.
Warto streamować się, nigdy nie poddawajcie. Zobaczcie, nas już skazywali naprawdę na porażkę, jak zawsze wiele razy, a udaje się.
Tak jest.
Prosimy was o łapki w górę, zostawcie subskrypcję, to nasz nowy kanał. Jeżeli tutaj będzie 1000 łapek, nagrywamy vloga z Gosią i wymyślimy zaraz jakiego, ale to dopiero w... nie wiem, lada dzień.
Pomyślimy.
I zobaczcie, co chciałem wam pokazać. To jest właśnie to. Daniel Magical na stronie głównej YouTube'a. Historia się powtarza. A to jest nasz kochany czat. Pozdrawiajcie widzowie, kogo chcecie, bo to leci zara na kanał nasz. Proszę. Proszę. Jedziemy. Przejdziecie do historii. O, zobacz.
Mhm.
Siema, siema, pozdrawiamy. Spamujemy na czacie. Pięknie. No i kanał Polska Rodzinka.